Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Potion Crafta. Tak, dzisiaj jeszcze Potion Craft, jutro będzie już The Long Drive, bo trochę go nie było. I teraz tak, musimy dalej podlewać te kwiatki, te wodniczki, no. Niestety. I jeszcze sadzi... A nie, nie mogę posadzić grzyba, no tak. No tak, no trudno. Dobra, lecimy ile da radę, tak? Jakiej mikstury? Siłę. Silniejsza lub szybsza, co mam bliżej? Może inaczej, na co mnie bardziej stać? No wydaje mi się, że na siłę jednak. Pytanie, czego będę musiał mieć więcej. To zobaczymy, z czym będę miał problem, tak? Się zobaczy. Na razie liczyć na to, że z niczym. Dobra. Lecimy i damy jej tą miksturę, bo niby nic takiego przydatnego raczej nie przyniesie, ale może akurat. Masz. Co ty nosisz? Na jakieś imbryki, no to na razie to nie brzmi dobrze. Magiczną mocą. Zatrucie chyba nie jest magiczne. Magiczna moc w sensie co? W sensie mana. Bo to jest magia. Kurde, jak on nie to potrzebuje, to trochę źle. No ale chyba to, no bo to jest mana. Nie ma innej many w tej grze. W sensie magicznej mocy. Dobra. Da radę. Nie. O, zacznie sprzedawać niedługo składniki. No nie mam. Myśl. Zatrucie nie pomoże ci w niczym. Chyba to. W takim razie, w sensie to, czyli zatrucie, tak?
Chyba nie ma innej mikstury takiej, co by się mogła przydać. Kurde, nie wiem. Skakuj tu, dobra. Zrobiłem tą manę. Okazuje się, że niepotrzebnie, trochę szkoda. Mam mało materiałów. A ty nie potrzebujesz tego, co by mi się przydało, żebyś potrzebowała. Mocna jak kamień. Uważ jedną miksturę. Masz. Ale przynajmniej pieniędzy dużo. No powiem wam tak. Jak będę jeszcze raz musiał komuś terrarię wcisnąć, to mi się skończy. No i już tak wesoło nie będzie. Mam jeszcze te mułogrzyby? Mam. One niby mogłyby być, ale... Czy ja chcę marnować mułogrzyb cały? No nie chcę, tym bardziej, że nie mam nasion mułogrzyba na razie. Jak będę miał, to mogę dawać nawet. Jak mi będzie rósł sam. Oj, grzybiarz, dobra. Jakie mikstury? Grzyby. Kurka cienista. Kurki na razie nie potrzebuję. Goblinca możesz mi... Albo wiesz co. Nie, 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 nie. Światło. Gdzie było światło? Teraz dobre pytanie. O, tu macie jakąś miksturę, widzicie? O. A gdzie jest światło? Aha, tu. Stać mnie? No nawet. Nawet stać. Dobra, to jak mnie stać, to oczywiście, że biegniemy tam. Teraz tak, ciebie. No i oczywiście nie mam żadnego grzyba, który by mi pozwolił na ukos iść. A jest blisko, powiem wam. Może nie to. Ty nie, ty nie. Gdzie jestem? Tu, no. Dobra.
Ha! Był trzeci poziom. Chciałem zobaczyć, czy da radę zrobić. Dałoby. Ale i tak mu nie muszę dawać, nie? Bo to niekoniecznie od poziomu zależy. Tutaj u nich. Są jakieś takie grzyby, co mogą się przydać, nie? One są jeszcze na przecenie u niego, więc mogę dać ci 214. Sadzenie grzybów. Poczekaj chwilę. Mogę tu coś posadzić? Nawet. Nawet tak. Że co, że leczenie? Chyba leczenie. Wiecie, jak na razie to tutaj czysto. Lecimy pod zbieranie pieniędzy, tutaj nic innego na razie nie potrzebują. Nie, no to spadaj. O Jezu. Czego wy nie chcecie tego leczenia? Zrobiłem 3 mikstury, które nie są potrzebne. Dobra, robimy kamienną skórę i liczymy na to, że nikt już nie będzie jej potrzebować, bo mnie nie stać. W sensie stać na jedną, ale to za mało. Szybkie rozpalanie ognia. Chcesz manę? Może nie, no. Czarodziejką jesteś, sama se wyczaruj. Kurde. Zrobiłem 3 jakieś mikstury, 4 łącznie mam. I z żadnej nikt nie chce korzystać. I co ja mam zrobić z nimi? Nie mogę ich przerobić z powrotem na składniki. Chyba nawet nie ma takich możliwości w tej grze. Oj. No i za 65, no i fajnie, no ale po co mi to? Chcesz to? Nie chcesz to. Chcesz miksturę, która da siłę. Siła miała być. Czego oni wszyscy potrzebują jakichś mikstur dziwnych. No i mam dwie terrarie, tak? Ty się tak nazywasz? Tak. No i co ja z tego zrobię? Trochę niedobrze. Jak to nie będzie to... Dobra, to jest to. Okej, jeszcze jeden, oj.
Ech. Chyba to czas, żeby skorzystać z mułogrzyba. A ja nie zahaczę o tą ścianę? No to tak wygląda. Nawet nie. W sensie uratował mnie ten portal taki, nie? Dobra, bo on też siły potrzebuje, a tutaj on mówi o jaskini. Jaskinia mi się podoba akurat. Bo będą podziemne rośliny. Kiedyś. A na razie, czy jest coś potrzebnego? Nie. I to tyle. Chodzi mi oczywiście, tutaj macie jaskinię. I to dwa poziomy aż. I to się przyda. Ale jak na razie spać idziemy. To będzie potrzebne. Na razie no nie ma jak. Ale kiedyś będzie potrzebne. Teraz musimy jeszcze jedną terrarię kupić, by się przydało przynajmniej. Bo wodniczek już mamy 34, odrobiliśmy. Przyszedł jakiś nie wiadomo kto. O! Oddajemy mu tą miksturę. Za drobną opłatą, no niedużo. Co to jest za mikstura? To jest anty... W sensie tak mi się wydaje, jest chyba taka mikstura jak antyklątwa. Bo wiem, że jest klątwa, więc antyklątwa chyba też jest, ale ja nie mam takiej mikstury. Co to jest? Szybciej. Profesjonalny nurek, dobra. Ty potrzebujesz pewnie zwinności. Więc ci dam. Tak. Szybciej i pewniej było, więc pewniej to wiadomo, że zwinność. Nurek coś tam dostał. Potrzebuję trochę trucizny, aleluja. Chcesz dwie od razu? Bo mam na zbyciu jeszcze jedną. A nikt jej nie chce. O!
Ochroni przed cierniami. Wiadomo, że tak od dawna. Szkoda, że dopiero teraz z taką opcją przychodzisz. Masz. Piórokwiat, wiatrolotka. Terrarii muszę dokupić. Jesteś za taką przyzwoitą cenę? Nie. Dobra, minus 41 maksymalnie. Spadaj. Wysokie strome urwisko. Lewitacji nie mam, podaj, że taka mikstura również jest. Potrzebujesz zwinności, nie? Lewitację jakby mu wcisnął, to by się cieszył na pewno i by dużo dał kasy, ale lewitacja jest bodajże na drugim końcu mapy. O, przywraca manę. Masz. Ja tych dialogów nie czytam, bo one długo trwają. Dość, w sensie długo by trwało czytanie ich. Ale jak tam chcecie, to sobie czytajcie, nie? Ja, no, mógłbym, ale to jest trochę czasochłonne. Jakoś nie chce mi się. Ja się tu skupiam na robieniu pieniędzy, tak? Nie na czytaniu tego, co mają do powiedzenia. Nasiona. Mikstura regenerująca. Przecież to każdy mógłby z czymś takim przychodzić. Ja bym wam dawał za każdym razem. Oni zamiast tego przychodzą z jakąś nie wiadomo jaką miksturą. I skąd ja mam ją wziąć? Był trzeci poziom znowu. A co ty masz? Czego to 1000 kosztuje? O, terrarię. Nawet dwie. Kupuję, dzięki. No i to, co zarobiliśmy, wywaliłem. Świetnie. Tu mogę cię posadzić. To jak mogę, to skorzystam. Jest ktoś jeszcze? Chyba nie. No cóż, to idziemy spać. Wiecie, te nasiona na razie nie są jakoś szczególnie widoczne, żeby były potrzebne, ale zaraz będą. Będę mógł też sprzedawać rośliny, jeśli będę miał ich za dużo. I będą w dobrej cenie przede wszystkim.
Więc mogę sobie odrobić pieniędzy na nich. Przy okazji. Kiedyś. Szybki wzrost, przesadzanie, zbiory. Nie. Sadzenie kryształów nie jest potrzebne. Okej. Krasnolud. Co on chce? Wiem, co chcesz. Nie mam. Nie mam zapisanej. Czego ja tego światła nie zapisałem? To bez sensu. A to długo trwa, żeby się tam dostać. W sensie, no stosunkowo długo, tak? Przecież ja mógłbym się z tym uporać raz, dwa, jakbym na przykład zapisywał te mikstury, bo mam taką możliwość. To ja zamiast tego wolę sobie utrudniać. O co chodzi? Ty. I ty. Ognia nie mogą rozpalić, bo tam o jakimś gazie mówił. Ale to lepiej dla mnie. Przynajmniej coś kiedyś może dostanę. I o Boże. Dobrze, że takie tanie masz te kryształy, stary. Żeby szybciej biegł. Dlaczego szybciej biegł? No dobra. Proszę. 73, ty. Podoba mi się to. Smrodowik. Zapłacę dodatkowo. No mi nie trzeba dwukrotnie mówić, tak? Bo tutaj chyba nie ma smrodowika w recepturze. A nie, jest. I git. Aha. Jest smrodowik w recepturze, ty złodziejko. Dawaj więcej pieniędzy.
Masz coś, co je otworzy. Nie ma jakiejś innej rzeczy do otwierania drzwi? Kwas jest. Chce mi się tam kwas robić? Nie chce mi się na razie. Jak ktoś będzie potrzebować, to pójdę i zapiszę. Mogłem światło zapisać, kurde. Mamy tak. Żywoliść. Tak to się tak nazywa chyba. Drugi żywoliść. Dobra. Oj. No. Tak z ciekawości, ile kosztuje, chciałem zrobić. 38, dobra, to się nie opłaca. W sensie, może jakoś, ale... No nie wiem. Okej. O! Jakieś dobre rośliny żeś przyniosła. Krwistocierń. Ty, dobrze. Podoba mi się to. Ale dalej jestem za biedny, żeby sprzedawać masowo. Targujemy się. Ja ci nie będę tyle pieniędzy dawać. 200 mogę ci dać, ale na pewno nie 250. Moc wzywania. Co to za idiotyzm? Moc wzywania piorunów, ty. No dobra. Swoją drogą już mamy 46 tych wodniczek, więc trochę ciekawie, bo ostatnio dosłownie w tym filmie jeszcze mieliśmy 10. Terrarii mamy za to 18, czyli też nie tak mało już. Okej. Spróbuję zrobić jakoś ją lepszą.
I teraz tak. Ciebie. Dobra, na drugi poziom, na więcej mnie nie stać. Było mnie stać. Byłoby mnie stać. Dobra, trudno. 160, kurde, byłoby ze 200. No i zobaczcie, jedna taka mikstura zwróciła mi się ta dziwna taka typiara. Od zbierania roślin, tak? Zielarka, powiedzmy. I dobra, kolejne 90. Zwinność, jak kurde z wieloma efektami. Nie będę ci robić wielu efektów i tak mnie okradniesz. Paradoksalnie te produkty więcej kosztują u tych ludzi. Co kupuję, nie? U tej zielarki na przykład rośliny. Jak ja kupuję rośliny, ja u niej więcej wydaję na te rośliny niż sprzedaję te mikstury. Już te mikstury są nic nie warte praktycznie. Na takie żywoliście dwa musiałbym wydać powiedzmy 60 sztuk złota, a dwa żywoliście to jest mikstura leczenia, która idzie za 40. Więc to tak kradną trochę. Trochę bardzo, co to jest? Okej. No. Co to jest? Czego to 6000 kosztuje? Ty. No nie wiem, czy to takie tanie, ale wierzę na słowo, powiedzmy. Nie ma Nigredo za 73 sztuki, nie? Nie ma chyba nic. Mogę ci hub wielkich trochę sprzedać. Tylko 165, oj. Dobra, 500, trochę mnie zaboli w portfel. Swoją drogą kryształ życia nakreśla bardzo dziwną linię, ale no dobra. Ten czapka też.
No nie dziwi mnie to. No ale cóż. Dziękuję wam. Coś tam ogarnęliśmy. Nowe jakieś grzyby dziwne, ten czapki, nie wiem, o co chodzi, ale fajnie. Mogę sobie na półce wyeksponować. Na półce miało być. I kryształy życia również. No ale co? Dziękuję wam jeszcze raz. Tak paradoksalnie tutaj powinienem mieć 6, bo już 6 jest, no ale dobra. No i co? Miłego wieczoru. Ja idę spać. Trochę się udało ogarnąć. Jutro The Long Drive, tak jak wspomniałem na początku. No i pa pa.